Zanim padnie pierwsze słowo na planie, musi najpierw powstać scenariusz. Dziękuję. Według scenariusza do dzisiejszego odcinka Pojęciownika Teatralnego najpierw się z Wami witam. Dzień dobry. I zapowiadam, o czym będzie dzisiejszy odcinek, ale to już chyba wiecie.
Scenariusz to egzemplarz sztuki teatralnej, w którym zapisane są dialogi, akcja, sytuacja i konflikty. Scenariusz może scenarzysta wymyślić i napisać samodzielnie lub może zaadaptować inne dzieło literackie i zamienić je w scenariusz sztuki lub filmu. Podczas prób teatralnych scenariusz w rękach reżysera zamienia się poprzez dopiski naniesione na nim w scenariusz reżyserski. Znaleźć w nim możemy zapiski reżysera, inscenizatorów, zawiera notatki związane z interpretacją tekstu, ruchem scenicznym, oznaczeniem pauz, efektów świetlnych i dźwięku.
Zapraszam na rozmowę z panią Maliną Prześlugą. Pani Malina jest dramatopisarką, pisze przepiękne, mądre, współczesne teksty, głównie z myślą o młodym widzu, teksty dla dzieci i młodzieży. Pani Malino, przede wszystkim tutaj leżą przed nami scenariusze pani autorstwa.
Dzień dobry.
Chciałabym, żebyśmy zaczęli rozmowę od tego, jak powstaje scenariusz.
Chciałabym odpowiedzieć w bólach, ale to nieprawda. <laughs> No, jak znam swój przypadek. W moim przypadku powstaje w wielkiej przyjemności. To jest jakby chyba najważniejsze, jeśli chodzi o proces twórczy w ogóle. I tutaj i tu się kończy taki ogół. Natomiast już co dalej, jak powstaje scenariusz, zależy od wielu czynników, bo bywa, że scenariusz powstaje dlatego, że ktoś mi zlecił napisanie sztuki na konkretny temat, który bardzo na przykład mi się podoba i się na to zgadzam. Ostatnio był taki przypadek, Teatr Miniatura w Gdańsku poprosił, żebym napisała sztukę i wokół tematu najbrzydsze zwierzę świata. I to jest w ogóle taki mój konik, ja bardzo lubię takie tematy poruszać. Zgodziłam się od razu i ta sztuka powstawała właśnie w oparciu o tę myśl i o taką postać. Ale bywa też tak, że dramat po prostu powstaje zupełnie dla nikogo sam w mojej głowie. I najczęściej wtedy, gdy piszę dla dziecka, zaczyna się od bohatera.
Dosłownie przychodzi do mnie, do głowy mojej jakaś postać, mówi już konkretnym językiem, jakoś tam często już konkretnie wygląda w mojej wyobraźni i na przykład ma jakąś sprawę do rozwiązania, jakiś problem, coś, z czym po prostu przychodzi i to jest mój temat sztuki. I od tego się zaczyna. Ja zaczynam po prostu pisać tej postaci dialog z inną postacią albo monolog. I wiem, że wielu autorów zanim przystąpi do pisania, to sobie robi tak zwany treatment, czyli bardzo skrótowo, to jest fajne słowo, po polsku mówi się na to drabinka. Treatment to jest jakby streszczenie sztuki, której jeszcze się nie napisało. I wtedy jak zaczynamy pisać, to już generalnie wszystko wiemy. A ja bardzo tego nie lubię. Ja lubię nie wiedzieć i lubię pisząc odkrywać, co będzie dalej. Czyli zasada jest taka, że właściwie nie ma zasad, bo wiem tylko tyle, ile zdążę napisać, a co dalej, to się dowiem. Tak.
A ja właśnie miałam spytać o te zasady pisania scenariusza.
A. <laughs> No, tak.
Jakie są zasady tego, że może od tego zacznijmy, jak wygląda scenariusz.
Tutaj jest parę przykładów. Ja nie wiem, czy mogę tak pokazywać do kamery, bo to są w ogóle, to są takie przypadki, które później trafiają do archiwum teatru, bo to są konkretnie, mówi się, że egzemplarze reżyserskie, ja się z tym nie zgadzam, bo akurat te są dramaturgskie.
Tak, poprosimy.
<laughs> Może dlatego się mówi inaczej, bo tak trudno to wymówić. I tu są, może w tym akurat mniej widać, ale są przeróżne notatki moje.
Czyli to nie są te scenariusze reżyserskie, które powstają w trakcie prób.
To są w trakcie powstają, ale one się nazywają reżyserskie, ale nie należą do reżysera, tylko do mnie, więc jakby tu są moje skreślenia, dopiski.
Mhm. Okej.
Zwykle tak to wygląda, że najpierw są próby stolikowe albo czytane i wtedy aktorzy dostają takie egzemplarze i sobie czytamy wszyscy.
I tutaj widać wyraźny podział na role bohaterów
Tak, widać podział na role, widać, zawsze jest, ja tak robię, że dla ułatwienia do pracy wszystkich mam na pierwszej stronie spis aktorów i tutaj nie wiem, czy to widać, ale znaczy postaci spis i przypisane już długopisem na próbie, który z aktorów jaką postać gra. No i później jest scena pierwsza, scena druga, scena trzecia i tak dalej, i tak dalej. W trakcie takich prób czytanych my sobie skreślamy wiele rzeczy i to jest też ciekawe, bardzo często się okazuje, że po prostu tekstu jest za dużo. Monologi na przykład są za długie, bo na papierze wydaje się, że wszystko jakby co ma być napisane jest napisane, a potem przychodzi aktor z całym swoim emploi, czyli emploi to jest to, jak wygląda, jak się porusza, jak mówi i on na ten monolog ma swój konkretny pomysł i okazuje się, że wiele rzeczy, które ja napisałam, wcale nie muszą być przez niego powiedziane, bo on to po prostu dowygląda, zagra i tak dalej, i tak dalej.
z kolejnym pomysłem.
Więc wtedy się bardzo dużo skreśla. I w ogóle jakbyście chcieli pracować w teatrze, to polecam nauczyć się skreślania własnej pracy bez jakiegoś takiego, nie wiem, bólu i poczucia straty, bo głównie to na tym polega.
Trzymam w ręku Pani dwa scenariusze i w obydwu głównymi postaciami występującymi w spektaklu są, uwaga, chomik, karaluch, szczur,
Lewa, czyli pewnie nie, prawa,
Ręka, dłonie to są dwie. Mhm.
dzika mrówka, dużo zwierząt.
Dużo robali.
No,
Ja miałam taką <laughs> owadzią fazę twórczości kiedyś, kiedy mnie fascynowały wszelkiej maści właśnie takie nieoswojone przez literaturę do końca żyjątka, które bardzo często są traktowane przez ludzi jako takie jakieś odpychające, trochę obrzydliwe albo niewarte uwagi. I one mi się wydawały zawsze ciekawsze niż takie już znane nam, na przykład pluszowe misie czy pieski, bo o pluszowych misiach i pieskach to my bardzo dużo wiemy. Wiemy, jakie są, wiemy, czego się po nich spodziewać, możemy się domyślać, jaki mogą mieć problem. A o takim karaluchu to poza tym, że jest trochę obrzydliwy i mały, to co my wiemy? Nic.
ale okazuje się bardzo fascynujące dla młodego dziecka, dla małego dziecka.
No właśnie. Ja mam teraz przykład z domu. Mój 3,5-letni syn kocha robale. Wszelkiej maści. Jak idziemy do parku, to nie oglądać kwiaty, drzewa, tylko szukać robali. I musimy znaleźć co najmniej 10, żeby on był zadowolony, więc coś w tym jest, że to jest fascynujące.
Ja jestem jeszcze ciekawa, skąd czerpie się pomysły? Czy z obserwacji własnego dziecka, czy ze swojego dzieciństwa, czy może dzieci w ogóle są dla Pani bliskim tematem, ich psychika, ich postrzeganie świata?
Mhm. Z mojego dziecka dopiero chyba zaczynam coś tam zżynać, bo on dopiero 3 lata kończy, więc to są na razie takie pojedyncze obserwacje, a ja piszę też dla dzieci troszkę starszych niż 3 lata, ale bardzo dużo pamiętam ze swojego dzieciństwa i przetwarzam gdzieś. Właściwie dopóki nie pojawił się na świecie mój syn, to ja nie miałam kontaktu z dziećmi raczej, takiego pozateatralnego. Także też nie było tych inspiracji na bieżąco z dzieciaków.
Mhm.
Ja wiem, że to zabrzmi jak banał, ale no zabrzmi jak banał. Ja się wewnętrznie czuję dzieckiem.
I pięknie.
<laughs> Jest coś w tym. To jest prawda, że po prostu chyba pewne rzeczy, jakaś wrażliwość, ona nie odchodzi, nie umiera po prostu i się z niej dalej czerpie. Mam nadzieję, że nie wyczerpie się do dna.
Mała Malina pisze, pisała?
Tak.
Właśnie kiedy się Pani dowiedziała o tym, że umie pisać i że lubi pisać?
Lubię o tym opowiadać. Bardzo rodzice mnie jakby wspierali w tym. Jak zaczęłam pisać wiersze, a wiersze zaczęłam pisać bardzo wcześnie, już w podstawówce takiej dosyć wczesnej, chyba w 4. klasie, zafascynował mnie Miron Białoszewski i pisałam wtedy wiersze i mi się wydawało, że są takie fajne jak jego. <laughs> Ale kilka ocalało niestety i nie są takie fajne. <laughs> I tak, i zaczęło się od poezji. W liceum pisałam całą masę wierszy, głównie miłosnych.
Złamano-sercowych takich oczywiście. I pisałam je wszędzie, na serwetkach, gdzieś w ogóle na ręce nawet mi się zdarzyło kiedyś napisać wiersz, żeby mi nie uciekł. I potem je wszystkie, tata mnie poprosił, żebym pospisywała je do komputera. I na 18 urodziny dostałam tomik wierszy wydany przez moich rodziców, co było takim pięknym jakby podkreśleniem tego, że warto to robić, że tak.
O, oni wiedzieli pierwsi. Na koniec pytanie techniczne. Jak długo pracuje się nad scenariuszem?
Trudno jest odpowiedzieć na to pytanie. Zdarzyło mi się napisać taką 30-stronicową sztukę w niecałe 2 wieczory. Ale zdarzyło mi się pisać sztukę rok. Oczywiście nie dzień w dzień, z długimi przerwami.
Mhm.
To co prawda to był tekst dla dorosłych i on musiał jakoś tam trochę pracować we mnie, dojrzewać. I naprawdę trudno jest tutaj powiedzieć, ile to trwa, ale jest takie jedno słowo klucz, które sprawia, że będę wiedziała dokładnie, ile to potrwa. I to słowo jest angielskie i brzmi deadline. I to znaczy po prostu, że jest moment, kiedy zaczynają się próby i ten scenariusz musi być gotowy, więc ja jakby wtedy wiem, kiedy go skończę.
Trzeba się dostosować. A co Pani czuje, jak już zaczynają się te próby i nagle widzi Pani swój tekst, jak jest kreowany na scenie, jak jest wymyślany przez reżysera dalej i przez aktora?
Aha. Ciągle pamiętam, co ja czułam na samym początku. Ja miałam pierwszą premierę 11 lat temu i to było wtedy tak fascynujące wszystko. Za tym pierwszym razem, za tym piątym razem, no, czuję się potężne emocje, bo to, co się pisało, nagle okazuje się, że inni ludzie robią, jest w jakimś sensie dla nich ważne, wkładają tam serce i uosabiają te postaci, które wymyśliłam i to było wspaniałe uczucie.
Dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę. I czego się życzy komuś, kto pisze teksty, scenariusz?
W obecnych czasach tego, żebyśmy grali po prostu, żeby nas otworzyli chyba.
Tak.
No.
A w tych czasach, które nadejdą, już piękniejszych?
To tego, żeby mi się dalej chciało pisać.
Do tego życzę.
Dziękuję.
Dzięki.
Dzięki.
<laughs> Tak jak zaczęłam, tak zakończę dzisiejszy odcinek. Sprawdziłam, co jest napisane w scenariuszu i już wiem. Na dzisiaj kończymy. Do zobaczenia za tydzień.